Widać, że było kiedyś na bogato. No i zrobiło się fajnie. Śnieg zaczyna padać. Szlak ucieczki rotmistrza Witolda Pileckiego. No i wszystko byłoby fajnie, gdyby nie ten wiatr. Startujemy z Krakowa. Kierunek zamek Tenczyn i zamek Lipowiec. Dzisiaj dzień rześki. Na razie jeden stopień. Słoneczko na razie świeci. Co prawda zapowiadają na popołudniu deszczyk, a nawet i śnieg. No ale przygoda czeka. Tutaj mamy takie wille piękne nad brzegiem Wisły. Po drugiej stronie klasztor widać. No i tak sobie lecimy cały czas tym wałem wzdłuż Wisły. Po lewej stronie już są tereny Zakrzówka, ale my dzisiaj na Zakrzówek raczej nie pojedziemy, tylko przez Wisłę i na Jurę. Będzie walka z wiatrem. Zapowiadają wiatr do pięćdziesięciu dwóch kilometrów. Przed nami Srebrna Góra. Na górze klasztor ojców Kamedułów na Bielanach. Tam daleko po prawej pałac wybudowany przez hitlerowców. Była tam kiedyś willa architekta miasta Krakowa. Został wysiedlony, a bodajże gubernator Krakowa postanowił wybudować tam swoją rezydencję. Z tego co pamiętam, nigdy nie zamieszkał tam, bo przenieśli go dalej na wschód. Mamy tor kajakowy górski. Kanoe slalom Olympic. Klasztor Kamedułów na górze. Most na Wiśle. A tam gdzieś dalej jest Tyniec. A tu mamy taki piękny pałac. Lekko zrujnowany. Widać, że było kiedyś na bogato.
W środku ruina. No i pykło nam dwadzieścia kilometrów. Odbiliśmy z drogi w kierunku na Baczyn. No i tu chyba zaczną się górki. No i mijamy sobie autostradę. Szlak R cztery i Tenczyński Park Krajobrazowy. Szlak R cztery to bodajże europejski szlak. Gdzieś chyba idzie na Brno, Wiedeń, czy jakoś tak. A tu mamy piękny bukowy las. My tu w lewo. To już jest chyba kierunek na zamek. Piękny szlak. Czerwony. No i ten R cztery. Szykuje nam się sto metrów podjazdu na dwóch kilometrach. To pewnie już podjazd do zamku w Tenczynie. No i tu nam się zaczął czarny szlak rowerowy. I na dzień dobry dziesięć procent podjazdu. Będzie pchane. Jest ogień. Masakra. No i zostało jeszcze trzysta pięćdziesiąt metrów i trzydzieści sześć metrów pod górkę. A na dodatek jeszcze nam się piach załadował. Masakra. O.
Końcóweczka jest, że tak powiem, ciekawa. Górka, piaseczek, korzenie, ale już widać zamek. I to jest ten moment, kiedy przydałby nam się kostek. Kostkiem byśmy pewno sobie tutaj wjechali. Byłoby fajnie. No i to taki czarny szlak rowerowy z takim widoczkiem na zamek. Nie ma liści, fajnie widać. Widać, że troszkę został odbudowany i zabezpieczony. Pięknie wygląda. No, a tu mamy jeszcze taki kawałek czarnego szlaku rowerowego dodam. No i dobrnęliśmy. Dzisiaj pewno zamek jest zamknięty. Trochę lipa. No więc zamek jest czynny tylko w soboty, niedzielę i święta w sezonie turystycznym. Taki to piękny barbakan. Kiedyś tam była kryta długa szyja bramna. No i zamek. Piękny barbakan. Tam dalej była taka szyja bramna kryta. No szkoda, że zamknięte. Tu jakiś bastion ziemny. Z lataniem, jak widać po tej fladze, to dzisiaj nici, bo wichura jest straszliwa. Także z drona nic nie będzie. Niestety chmurki też się robią nieciekawe. Dzisiaj jeszcze cokolwiek widać, bo nie ma liści. Widać, że ogromny zamek był. Ta najwyższa wieża to wieża bramna na wysoki zamek. Tutaj gdzieś niższy zamek jest, tam wysoki. A tu... No i zima wróciła.
Temperatura się zrobiła koło zera. Śnieg sobie fruwa. Mamy piękny widok na zamek. I teraz jechać do Lipowca czy nie jechać? Oto jest pytanie. Znając życie, pojedziemy. A tu taki widoczek mamy na góry. Widać, że tam śnieg pada, a zamek Lipowiec gdzieś tam. No i mamy taki ostatni rzut oka na zamek i lecimy w dół. No dobra, nie jest to full, ale jakoś żeśmy sobie dali radę na tym sztywniaczku. Fajny taki las, jednak zdecydowanie najwięcej tu buczyny.
Po lewej stronie wzgórze z zamkiem. Objedziemy je teraz dalej i musimy się przebić znowu przez autostradę i lecimy sobie na zamek w Lipowcu. I takie tu mamy czary Harry Pottera. Przed chwilą śnieg, teraz słońce. Taka to pogoda dzisiaj. Lecimy dalej. Na razie techniczną drogą wzdłuż autostrady w stronę Katowic. A my tutaj sobie migniemy pod autostradą i lecimy dalej czarnym szlakiem rowerowym. No i szykuje nam się kolejny podjazd. sto osiemdziesiąt sześć metrów na trzech kilometrach. Nie będzie tak źle, ale zamek już blisko. dziesięć procencików. Szlak czarny, jedenaście, czternaście. Był podjazd, to teraz mamy z górki. No i niestety szykuje się następny podjazd. W południu się miała pogoda popsuć. A tutaj coraz więcej przejaśnień. Zrobiło się dziesięć stopni. Gdyby nie ten wiatr, byłoby, można powiedzieć, super. Kolejny konkretny podjazd. No i teraz nam się zaczęła fajna polna droga. No i mamy tutaj takie ładne widoczki. Tam jakieś kominy i dym. Huta Katowice, ale to jeszcze chyba za blisko. Tam stoją rude na polu. A tu mamy taką dróżkę. No i wszystko byłoby fajnie, gdyby nie ten wiatr.
No to takie krówki jak jaki. Swoją drogą ten szlak do Wiednia z sakwami, no to tutaj dosyć wymagający. Troszkę tych podjazdów jest. Jak ktoś jest obładowany, to lekko nie jest. Na czarny szlak wygląda na to, że idzie od zamku w Tenczynie do zamku w Lipowcu. Jest oznaczenie Greenwaya zielone R cztery. Mamy czarny rowerowy, który idzie od Tenczyna. No a tu pojawił się też pieszy żółty. Bardzo ładny las. Sporo takich parowów. Niestety w niektórych pełno śmieci. No raczej nikt tych śmieci nie przywozi, tylko ludzie, którzy tu mieszkają. A przed nami widać góry. Chętnie by się pojechało, ale jeszcze nie czas. Jeszcze troszkę, ale zobaczmy, co tu za tablica jest. Szlak ucieczki rotmistrza Witolda Pileckiego z K L Auschwitz. Wygląda na to, że droga prowadziła koło zamku w Lipowcu i z tego, co tu jest napisane, obok ruin nocował w lesie we wtorek dwudziestego siódmego kwietnia czterdziestego trzeciego roku. A tu mamy pokazaną trasę z Auschwitz. Taka trasa ucieczki. Witold Pilecki. Człowiek zasłużony, a zamordowany dwudziestego piątego maja w czterdziestym ósmym roku. Konkretny zjazd nam się szykuje. No widoczek jest bajeczka. Skręcamy.
I się człowiek namęczył, żeby podjechać, a teraz zjeżdża. Będzie wesoło. Na dziewięciuset metrach dziewięćdziesiąt sześć metrów do góry. Magnolie już się rozwijają, a my tutaj piłujemy do góry. I znowu piłujemy pod górę. Ale już widać zamek. Się okaże, że to jest łącznik z tą drogą, gdzie zjeżdżaliśmy asfaltem. Można było to zrobić na płasko. No to się zgrzeje. Tu już mamy zamek. No jest piękny. Na tym wzgórzu górował nad całą okolicą. No i to jest, że tak powiem, zamek od tyłu. Potężne mury. Zamek gotycki. Strażnice kazimierzowskie. trzynasty wiek. Usytuowanie na takim szczycie, że właściwie zamek nie do zdobycia. Dopóki nie weszła broń palna, armaty i tak dalej. Mury, baszty i sam zamek na górze. No i spróbujemy się wbić do środka. Chyba jeden z ładniejszych i lepiej zachowanych zamków na Jurze. Te strzelnice na wieży z klapami. No bajeczka. Szkoda, że jest wiatr, nie można polatać dronem. Bo niestety można by było się go pozbyć. Jest bajka. Pojedli, popili, na zamku zagościli. Zwiedzanie zamku innym razem. Przyjedziemy samochodem. A teraz cztery dyszki do Krakowa. Ale generalnie będzie z górki, co nas cieszy. Zjedziemy sobie tą samą drogą do głównej drogi.
Skansen w Lipowcu. Skansen zza płota. Dzwonnica, piękny kościółek. To kościółek, nie cerkiew. I tam chałupy dalej. Miejsce warte odwiedzenia. Miejscowość Babice, zamek Lipowiec, skansen. A my ciśniemy. Wracamy do Krakowa. Mamy Alwernię. W sumie to była Kwaczała, a nie Alwernia. Teraz mamy Alwernię. Według map czeskich to jest pałac Szembelków. Zajrzymy, zobaczymy, może coś tam widać od środka. No widać, że była to kiedyś galanta posiadłość. Z pałacu mało co zostało. Tam zabudowania gospodarskie. Trzeba sobie szczerze powiedzieć, że powrót tą drogą do Krakowa jest bez sensu. Jest taki ruch, że mała głowa. No ale jak się nie zna terenów, to se człowiek tak narysuje. Klasztor Kamedułów i ten pseudozamek postawiony przez hitlerowców. Tam daleko to Wawel? Może. No i pykło nam tysiąc dziesięć metrów i niecałe dziewięćdziesiąt pięć kilometrów. Dzień udany.